Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy czwartek, szósty dzień listopada, godzina dwunasta wybiła. Zaczynamy nasze spotkanie. Dajcie znać na czacie w skali od jeden do dziesięciu, jak widać, jak dobrze mnie słychać. Pamiętajcie, że to, co mówię i pokazuję, ma charakter edukacyjny. Nie są to porady, nie są też rekomendacje inwestycyjne. Jest to moja prywatna opinia na temat aktualnej sytuacji technicznej na rynkach finansowych. Inwestowanie, moi drodzy, wiąże się naprawdę z dużym ryzykiem. Proszę o tym pamiętać. Zaczynamy od Bitcoina. Tutaj mamy pewnego rodzaju geometrię i poziomy Fibo do zaatakowania, do złamania, więc te mierzenia w mojej ocenie technicznie są dzisiaj bardzo istotne, ważne. Dwa poziomy. Mamy Z Z B, co prawda one się na siebie nakładają, więc tutaj set, setup wydaje się być czytelny, w miarę przejrzysty, od razu na pierwszy rzut oka widoczny. Mamy dołek, zobaczcie, że ten dołek trzydziestego października, on technicznie będzie istotny w kontekście potwierdzenia. W kontekście potwierdzenia, tutaj troszeczkę piszecie, że jest za cicho, zaraz zobaczymy z tym mikrofonem. Momencik, dźwięk.
Nagrywanie, mikrofon, a okej, okej. Nie wiem, czemu tak jest, ale niekiedy, wiecie, Windows, w sensie jako system przycisza ten mikser, ja go potem muszę na nowo poustawiać, ale jest zawsze dobrze, jest ok, tak? Dobra, dajcie znać, czy teraz się polepszyło. Na Bitcoinie, moi drodzy, sześćdziesiąt jeden i osiem, sto sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt siedem. To jest ten poziom, to jest sześćdziesiąt jeden na ostatniej fali, to ewentualne podbicie na zasadzie ruchu trójfalowego jak najbardziej może mieć sens, czyli fala A, fala B i fala C. Tutaj jest przed nami. Jest przed nami tutaj samo to zejście na tym małym wolumenie na Bitcoinie. Uważam, że raczej może być to jedynie chwilowa korekta spadkowa i zaatakowanie poziomu Fibo przed nami, więc to mamy na celowniku. Jeżeli chodzi o waluty, zobaczmy U S D P L N kropka F X, już lecę z głowy, mam nadzieję, że dobrze pamiętam, dobrze pamiętam, tak, trzy siedem trzy na celowniku, czterogodzinówka, D jeden. Proszę pamiętać o tym, że tutaj wypełnia się układ harmoniczny, no, wyższego rzędu, dosyć szeroki, bo to jest D jeden, interwał dzienny, mamy dwa poziomy, mamy osiem osiem sześć niezaatakowane, mamy sto sześćdziesiąt jeden Poka, też niezaatakowane, więc te poziomy, zobaczcie, one są wyżej, nawet ocierają się o to okolice trzy siedemdziesiąt cztery, no między trzy siedem trzy a trzy siedem cztery, bardzo ładny obszar Fibo, zobaczcie, klaster składający się z dwóch mierzeń, wewnętrznego, osiem osiem zewnętrznego, sto sześćdziesiąt jeden, no a to wszystko jest przed nami. Ja uważam, że cały ten układ harmoniczny też go e, pokażę, przypomnę, bo on był pokazywany, w mojej ocenie on się wypełnia, tak jak mówiliśmy, że to jest interwał wyższy, więc troszkę czasu potrzebuje na to, żeby rynek tę formację, tę szeroką formację, ten mocny układ wypełnił, no ale wszystko na to wskazuje, że będzie zaatakowany. E, Euro-dolar, zobaczmy na dzisiaj, jakie mamy pomysły. E, Otoczenie wolumenowe, to jest pierwsze, co mnie interesuje, bo się zastanawiam, czy podbicie, które widzimy, to jest układ impulsu, nowego impulsu wzrostowego, czy jedynie chwilowa korekta wzrostowa. Oczywiście one to one to jest jeden z pomysłów, żeby od razu widzieć, gdzie mamy miejsca do ewentualnego odbicia. Mowa o tej górnej bandzie, e, o górnym ograniczeniu prostokąta. Dodajemy P O F A sześćdziesiąt jeden, pamiętajmy, zarówno na eurodolarze, jak i na funcie, te dwa mierzenia wewnętrzne to są bardzo istotne poziomy, często atakowane i reagowane. No i tutaj jeszcze reakcji nie było, e, ataku też nie było, jeden piętnaście trzydzieści cztery na eurodolarze, znajduje się dosyć mocny poziom, więc tutaj pamiętajmy, że no, ten P O F sześćdziesiąt jeden, pytanie, czy nie ma tutaj czasem Dina Polego, zaraz zobaczymy, czyli trzydzieści osiem sześćdziesiąt jeden, no blisko, blisko, proszę zobaczyć, jak gęsto, ale dla nas to dobrze, jak precyzyjnie te poziomy tutaj wypadają, trzydzieści osiem sześćdziesiąt jeden, poziomy Dina Polego, cała ta strefa, ten obszar jeden piętnaście osiemdziesiąt, plus minus kilka punktów. No ładnie to wygląda, przechodzimy dalej. Michał pisze: Łukasz, dzięki to, za to, co robisz. W końcu zaczęło mi siadać dzięki nauce z tobą i twoim narzędziom. Michale, dzięki za miłe słowa. Może każdy zobaczyć tutaj na żywo też tę naukę, na przykład jutro, jeżeli byście chcieli, to mamy live'a w piątek od dziewiątej, a zaproszenie wysyłam w tym momencie na czacie, także widzicie, no ja też czuję sens wtedy i większą motywację z tego, co robimy, no jeżeli właśnie takie komentarze, te opinie, ta skuteczność wam się poprawia i to wszystko na, na żywo tłumaczymy, więc to, to też oczywiście buduje i cieszy. Jutro godzina dziewiąta, live od samego rana, sesja europejska, londyńska, więc macie zaproszenie, dajcie znać, czy te linki doszły, a ja przechodzę dalej, zobaczmy funta, G B P U S D kropka F X, co my tutaj mamy? Mamy też podbicie, zobaczmy, się wczytają wykresy. Tak, no ten wolumen mnie zastanawia, bo zaczyna się popyt pojawiać, prawda? Więc tutaj oczywiście ten one-to-one jest do wypełnienia, czy z tego, czy z tego miejsca. No tutaj widzimy, że rynek zarówno na edku, jak i na funcie już tego one-to-one'a wyłapał. pięćdziesiątka lubiany poziom na sześćdziesiąt jeden, niezaatakowany. Uwaga, mamy Z Z B, mamy zasadę zmiany biegunów połączoną z FIBO, z precyzją FIBO, dokładnie na poziomie jeden trzydzieści jeden zero pięć na funcie do dolara, więc ten opór tutaj się znajduje. Jest dla mnie bardzo, bardzo interesujący. Dolar do jena, zobaczmy, co się tutaj dzieje. Tutaj na dolarze do jena tak intradayowo bardziej mnie interesowało wyłapanie końca korekty spadkowej z samego rana. Już wam pokazuję, jaki mam pomysł na to. sześćdziesiąt jeden, tak, sześćdziesiąt jeden to jest to, na co czekam. Tutaj e, zwróćcie proszę uwagę, to widać fajnie na M piętnaście, e, szereg dolnych cieni, prawda? Pierwszy, drugi, trzeci. Ta baza wsparcia, ten obszar wsparcia sto pięćdziesiąt trzy czterdzieści dziewięć na poziomie FIBO się znajduje, więc oczywiście okolice sto pięćdziesiąt trzy czterdzieści dziewięć jak najbardziej też mnie interesuje. Zastanawiam się, czy nie będzie tutaj wypełnienia one-to-one'a, bo proszę zobaczyć, tutaj było podbicie, tutaj też je widzimy. No i rynek złapie Z Z B, mamy lokalny opór sto pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt dziewięć i właśnie atak na sześćdziesiąt jeden. Jeden z pomysłów, tak wygląda euro-jen, czyli para walutowa skorelowana dodatnio, w sensie wykresy wyglądają podobnie, jeżeli tam będzie atak na FIBO, bardzo często również na euro-jenie też tę zależność widzimy. Zależność, proporcje matematyczne, podobieństwo, powtarzalność statystyczną, to jest właśnie to, co się często wykorzystuje w instrumentach ze sobą skorelowanych dodatnio, tak? Czyli to podobieństwo musi być między wykresami, między parami walutowymi, tak jak tutaj widzimy podobieństwo między poziomami FIBO. Padło pytanie, no oczywiście, że tak, bo te proporcje matematyczne zazwyczaj są zachowane, mamy sześćdziesiąt jeden, mamy sto sześćdziesiąt jeden, są mocne, naprawdę mocne dołki przed nami, więc sto siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt sześć. Bardzo ładny poziom, swoją drogą F T S. Małe, duże fi, więc tego typu setupy to jest gotowa strategia. No oczywiście obowiązkowo do obserwacji.
G B P Jen, zobaczmy, funt do jena w takiej konsoli, troszkę się patrzy na to tak no koślawo, widzimy, że rynek idzie bokiem praktycznie od wczorajszych godzin popołudniowych, cała konsolidacja, cała sesja azjatycka, cała noc, no tutaj rynek może gdzieś tam z tej konsoli wybić. Jeden z pomysłów na funta do jena, jaki mam, to jest F T S, czyli oczywiście znowu bierzemy, mierzymy zgodnie z zasadą, zgodnie ze sztuką cały setup, sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden i tak to wygląda. dwieście czterdzieści siedem, dwieście pięćdziesiąt jeden. Czekajcie, bo puka ktoś do drzwi, nie wiem, czy nie listonosz, pół minutki. Jestem, jestem, dajcie znać jak transmisja, mam nadzieję, że jesteście jeszcze. C B A, <laughs> Mirosław pyta, nie, tylko mój ojciec mnie odwiedził w biurze, więc <laughs> rodzinnie. dwieście pięćdziesiąt jeden, dwieście czterdzieści siedem, dwieście czterdzieści siedem, no i dwieście pięćdziesiąt jeden, no ładny, ładny klaster, sto sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden, małe i duże fi. Dobra, lecimy, lecimy dalej, zobaczmy. Jeny mamy, tak? Znaczy waluty mamy. Złoto. Złoto, tutaj padło pytanie, czy będzie. Oczywiście, że będzie, jak najbardziej. Gold, szukam, mamy zawsze na żółto, no jak to złoto, tak powinno być zaznaczone. Mhm. Czy gram na docie do F T S-a, Paweł? Czasem gram, ale zazwyczaj zasada jest taka, że jeżeli masz setup, to on się musi wypełnić. A tu są te długie pozycje. Też was ciekawiło, czy je wytrzymałem. No, wytrzymałem, wytrzymałem te dołki, nawet coś tam dobrałem. Są dwie długie na milionowym, więc wszystko zgodnie z planem. Tak jak pokazywałem to tydzień temu, cały czas, e, cały czas jestem w grze, tak? I to na fajnym plusie. Na goldzie, na goldzie, moi drodzy, no to jest ten moment, żeby tutaj tę geometrię chyba już pomału zacząć wypełniać. Mam na myśli o takich projekcjach no nieco szerszych, z D jeden, z czterogodzinówki, mamy mierzenie F S sto, mamy sto sześćdziesiąt jeden z zewnętrznego. O, bardzo to są takie poziomy, w które gdzieś tam po cichu celuję. cztery tysiące osiemdziesiąt osiem, cztery tysiące sto dwadzieścia, no i tutaj też jakbyśmy się tak przyjrzeli właśnie z D jeden trochę szerzej na to wszystko, większy kontekst, trochę inną perspektywę, to widzimy, że układ, układ harmoniczny się wypełnia nawet z zakończeniem, czyli w punkcie D na poziomie Fibo cztery tysiące sto dwadzieścia. To jest taki pierwszy poziom, który już, gdzie naprawdę na portfelu milionowym te pozycje będę odczuwał. Może część zahedżuję, może z jednej się skrócę, bo tam mam kilka pozycji, no zobaczymy, no ale to są takie poziomy, uważam, że realne. Przechodzimy dalej do indeksów, już przechodzimy, czyli sprawdzamy S and P. Aha, jeszcze, jeszcze C L, bo zapomnę już jak zacząłem. C L kropka Z, czyli ropa, zobaczmy. Zobaczmy ropę, momencik. Mamy mierzenie ostatniej fali. No, pięćdziesiąt. Tak, na ropie ten setup, który też często jest rozgrywany. Ja go akurat bardzo lubię, bo tutaj zobaczcie, rynek reaguje kolejno na poziomy Fibo. Jeżeli w ten sposób widzimy, zobaczcie, tu było odbicie od trzydzieści osiem i dwa. Tu mamy odbicie od kolejnego poziomu, czyli dla mnie informacja, że rynek poziomy bardzo precyzyjnie widzi i łapie, tak, od pięćdziesiątki. Będę w to samo pewnie celował, może dzisiaj na sesji amerykańskiej, może jutro na live'ie, a od sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt sześć, jakby nie było. Mierzymy od dołka do dolnego cienia do szczytu i te wewnętrzne mierzenia Fibo technicznie do obserwacji na pewno. Ania przypomina, K K, pamiętam, pamiętam Aniu. W tym momencie do, przechodzę. Ok, już patrzymy. Co mamy? Tak, tutaj się to wszystko buduje. Odnośnie systemu arabskiego, Peter, pytasz, jakbyś mógł na czacie napisać, na Fibo czacie, bo muszę zobaczyć twoją interpretację, ja ci powiem, jakie sygnały były systemu arabskiego. Przypominam, że system arabski ćwiczymy w ramach wyzwania Fibonacciego w naszym wirtualnym trading roomie, więc tam wszelkiego rodzaju techniczne pytania, analizy proszę pytać i pokazywać. Jeżeli chodzi o rynek K K, zaczyna się chyba budować, chyba budować układ. Na razie jest to pierwsza część, czyli dojście do sześćdziesiąt jeden, czyli potencjalny punkt B. Może być podbicie i może być układ harmoniczny. Zastanawiam się, jak duża reakcja tutaj tego odbicia między sześć czterysta, od sześć czterysta będzie, może do tego ostatniego szczytu z dwudziestego czwartego, sześć siedemset, prawda, ewentualna kontra, jeszcze jedno zejście. Natomiast zaczyna to się budować tak raczej od strony akumulacji. No ciekawie to wygląda, bo te układy harmoniczne, jak widzimy, są na wzrosty. Dobrze, gaz ziemny, indeksy, więc jeszcze nadgaz. Zobaczmy, no i tutaj chwila prawdy, dlatego że, zobaczcie, osiem osiem. Jeżeli to pęknie, rynek już to testuje od, nie wiem, kilku sesji, możemy policzyć, pierwsza, druga, trzecia dzisiaj pewnie będzie, osiem osiem. Proszę naprawdę obserwować, to jest po pierwsze, a po drugie pamiętać, że statystyka na temat poziomu Fibo mówi jasno, jeżeli ostatnie wewnętrzne zostaje wybite, czyli osiem osiem sześć, to rynek kieruje się na pierwszy poziom zewnętrzny, a pierwszy zewnętrzny pięć dwadzieścia trzy, czyli poziom przed nami. Jak dołączyć do Fibo T V? Moi drodzy, jutro od dziewiątej, widzę, jeszcze nie wszyscy się zapisali, macie link na czacie. Od dziewiątej nauka na żywo, wszystko pokazuje, narzędzia, interpretacja, analizy, rozmowy, dyskusje traderów, łączenie systemów, tak jak zapowiadałem Będzie wszystko na żywo prezentowane, więc wystarczy się zapisać. Przechodzimy do, do indeksów. Zaczniemy od, może od niemieckiego DAX-a. Sprawdzimy. Niemiecki DAX, tylko muszę znaleźć. Już sprawdzamy. Ok. Dobra, co my tutaj mamy na analizy? Ok, mamy zewnętrzne mierzenia. Mamy sto sześćdziesiąt jeden, tu jest pierwszy atak, już był. No i idąc za ciosem, sytuacja podobna. sto sześćdziesiąt jeden, ale wyżej, dwadzieścia cztery dwieście czterdzieści. Hmm, tutaj Peter zadajesz pytanie, dlaczego nie wyjaśnisz? Piotrze, co mam wyjaśniać? DAX-a, czy o czym mówimy teraz? DAX-a. No przecież DAX-a jeszcze nie zacząłem omawiać, w tym momencie <laughs> zaczynam go omawiać. E, tak jak ćwiczyliśmy na systemie arabskim, najważniejsze są mierzenia, prawda? Mierzenia, tamte strzałki mają być na poziomach FIBO, to o czym była mowa w poniedziałek. Więc jeżeli byś odczytał ten sygnał na poziomie FIBO, to zobaczysz na arabskim, że te sygnały się pojawiły. Na wyższym, na niższym interwale one tam były. W tym momencie mamy miejsca jeszcze na wzrosty, bo jest jakby ta proporcja zachowana, prawda? Czy sto sześćdziesiąt jeden było na tym szczycie i sto sześćdziesiąt jeden może być tutaj dwadzieścia cztery tysiące dwieście czterdzieści. Co ciekawe, ten poziom, proszę zobaczyć, jest na mocnym oporze. Czy ten szczyt z trzeciego listopada również biorę pod uwagę. Zobaczmy indeks amerykański, weźmy Nasdaqa. Co się tutaj dzieje na Nasdaqu? Jedynie sobie troszeczkę wykres oczyszczę. Podbicie to samo, to samo. Tak, zobaczcie, że tutaj bez popytu, więc te podbicia, te fejki na mierzeniach zewnętrznych, one mogą być chwilowo wyciskane. To są takie, wiecie, podbicia bardzo często bez wolumenu. Pierwszy poziom FIBO stanowi blokadę. No i tutaj taką blokadą może być mierzenie zewnętrzne dwadzieścia pięć dziewięćset, dwadzieścia pięć dziewięćset. Dow Jones jeszcze na zakończenie, ok, zobaczmy. No, widzę, sytuacja bardzo podobna. Tutaj takie podobieństwo i to też właśnie do osób, które mają system arabski. Proszę zobaczyć, jak często to, co ćwiczyliśmy, czyli to na przykład chodzenie ceny między poziomami w kontekście systemu arabskiego, jakiego rodzaju sygnały daje, bo to się uzupełnia, tak? Jak tutaj miałeś sto sześćdziesiąt jeden, to początek mierzenia kolejnego zewnętrznego poka będzie właśnie od tego miejsca, tak? Początek do dołka, czyli do końca i znowu sto sześćdziesiąt jeden już przed faktem pokazuje, że ta proporcja może być zachowana. Mało tego, jak pomierzymy w kontekście harmonii, no to widzimy, że tutaj buduje się układ harmoniczny, więc na przykład ten setup jest bardziej potwierdzony, bardziej techniczny, wydaje mi się nawet bardziej przyjemny dla oka, aniżeli DAX, gdzie mieliśmy jedno mierzenie. Tam było to troszeczkę słabsze. Tu mamy harmonię, mamy sto sześćdziesiąt jeden, więc na Dow Jonesie trzydzieści siedem sześćset trzydzieści cztery na pewno jest do obserwacji. Dobrze, przechodzimy do S and P, zobaczmy, gdzie jest S and P. Czy był gaz? Tak, był nadgaz. No chyba wszystko mamy omówione. Jak wyznaczyć teraz dołek na DAX-ie, żeby zagrać longa? A, Michał, w ten sposób zadałeś pytanie, to odpowiedzmy. Spróbujmy, już, już mówię. Już mówię. Zobaczcie. Jeżeli mamy taką sytuację i chcesz, e, próbujesz, zastanawiasz się, czy będzie dołek na DAX-ie do złapania, czy nie, no to pierwsze co robisz, to zaczynasz zawsze od mierzenia, prawda? Mamy reakcję od pięćdziesiątki. Co się rzuca w oczy? No, o czym powinniśmy przypomnieć sobie? O statystyce, że cena bardzo często najpierw odbija od pięćdziesiątki, prawda, robi chwilowy ruch, no i zgodnie z tym, co mówimy już od wielu, wielu lat, od poziomu do poziomu, prawda, bo używamy taki skrót myślowy, no to właśnie mam na myśli tak, tę powtarzalność, czyli od poziomu pięćdziesiąt cena dąży do kolejnego poziomu. No co jest najmocniejszym kolejnym wsparciem na DAX-ie w tym momencie? No wiadomo, że nie pięćdziesiątka, bo ona już została zaatakowana, jednak ją obronił, ale sześćdziesiąt jeden jeszcze nie, bo to jest dla mnie faza właśnie przygotowania pomysłu poziomu, który na pewno będę obserwował, a więc dwadzieścia trzy osiemset osiemdziesiąt, więc sześćdziesiąt jeden. Zobaczcie, tak czytamy wykresy i prawda, potem wchodzimy w te szczegóły, czyli najpierw FIBO zawsze projekcje, mierzenia, pofy, poki wewnętrzne, zewnętrzne i tak dalej, połączone z geometrią, z układami harmonicznymi, a potem wchodzą w, w grę systemy, prawda, strzałki ręką, system arabski, a potem wchodzi w grę co? Połączenie tych systemów, żeby te elementy najbardziej precyzyjne, jeszcze podnieść skuteczność, żeby to wszystko ze sobą połączyć. I jeżeli yy, chcecie zobaczyć na żywo, jak to wygląda, no to odpowiedź jest prosta. Jutro przyjdźcie od godziny dziewiątej. Będę pokazywał już takie pierwsze spotkanie wprowadzające do tego, jak te systemy łączyć. Połączenie, moi drodzy, trzech systemów na sesji londyńskiej. Nauka na żywo, Fibo T V. Pierwsza w Polsce telewizja dla traderów, nauka na żywym rynku. Jutro od dziewiątej. I tym miłym akcentem żegnam się z wami. Dziękuję za